Przyszłość mobilności przybiera różne formy. Jedną z nich jest Renault Twizy. Szczerze mówiąc, kiedy kilka lat temu francuski koncern pokazał pojazd koncepcyjny, nie do końca wierzyłem, że ten elektryczny pojazd wejdzie do seryjnej produkcji. A jednak jest i trafi do Polski wiosną 2013 roku.
No to jedziemy. Pierwsze pytanie, jakie nasuwa się wielu internautom, to czy Twizy można driftować? Odpowiedź brzmi: można. W określonych warunkach. Ok, sprawa numer jeden. Powyżej 50 km na godzinę jest głośno. W dodatku słyszę wszystkie inne samochody, ponieważ jedyne, co zabezpiecza mnie przed warunkami atmosferycznymi, no właśnie mamy ciężarówkę. Jedyne, co zabezpiecza mnie przed warunkami atmosferycznymi, to dach, przednia szyba i te drzwi, które zresztą są w wyposażeniu dodatkowym, przynajmniej na niektórych rynkach. Ale poza hałasem jakoś specjalnie nie czuję się zawiany przez wiatr. Także podejrzewam, że da się tu wytrzymać nawet w zimie. Wprawdzie środek ciężkości jest nisko, więc samochód nie wychyla się specjalnie na zakrętach i bardzo trudno go przewrócić. Ale zawieszenie jest bardzo, bardzo twarde, więc czuję tu każdą nierówność. Na szczęście fotel jest wygodny, przynajmniej z przodu, bo nie chciałbym być pasażerem z tyłu. Renault obiecuje, że ten samochód pokona do 100 km na jednym ładowaniu. Ładowanie trwa do 3,5 godziny. Oczywiście im więcej jeździmy po mieście, tym więcej odzyskujemy energii podczas hamowania. A im więcej jedziemy w trasie ze stałą prędkością, no to już kwestia tego, czy odpuszczamy czasem pedał gazu, czy nie. Samochód rusza w miarę żwawo i do prędkości około 40 km na godzinę nie czuć specjalnie, że jedziemy czymś, co ma raptem 17 koni mechanicznych.
Powyżej tej prędkości czuć. Renault Twizy dostępny jest w dwóch wersjach. W wersji dla młodzieży od lat 16. Jest to wersja, która rozwija do 45 km na godzinę i w wersji pełnej dla dorosłych, która rozwija do 80 km na godzinę. Na trasie łazienkowskiej udało mi się pojechać 83 km na godzinę i nagle okazuje się, że nikt w tym kraju nie przestrzega przepisów drogowych. Jechałem najwolniej. W środku jest stosunkowo dużo miejsca, jest mi tu wygodnie, natomiast brakuje bagażnika. Z tyłu jest coś pod oparciem pasażera, do czego bardzo trudno się dostać, a poza tym zmieści się tam może kurtka, ewentualnie jakiś niewielki plecak czy torebka. Z przodu mam dwa schowki, jeden niezamykany, drugi zamykany na kluczyk, więc do niego nie dostanę się, kiedy samochód jest w ruchu. Po obu stronach mam jeszcze miejsce na położenie czegoś, na przykład tu z powodzeniem mieści się mój statyw. Teraz jedziemy przez Saską Kępę i tu właśnie okazuje się, jak złe jest zawieszenie w Renault Twizy. Au, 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 au. Kompletnie nie czuć też hamulca. Zdaje się on działać zero-jedynkowo. To znaczy naciskam go, jest twardy, nic się nie dzieje, aż nagle samochód zaczyna hamować. No i odzyskiwać energię. Mam nadzieję, że cokolwiek będzie widać z tej kamery, bo strasznie trzepie.
Twizy rzuca się w oczy, wywołuje ciekawość, chociaż na końcu większość moich rozmówców była rozczarowana osiągami i ceną, która zbliżona jest do maxi skuterów. A Renault ma zamiar sprzedawać Twizy w Polsce właśnie jako alternatywę dla skuterów, szczególnie jako pierwszy pojazd dla nastolatków. Ma dach, poduszkę powietrzną, więc rodzice z odpowiednio zasobnym portfelem mogą się zainteresować.